Dziś między innymi dowiecie się, jaki jest wpływ cukru i przetworzonej żywności na zdrowie oraz dlaczego fruktoza jest najbardziej uzależniającym i szkodliwym cukrem.
Witamy w kolejnym odcinku.
Mamy dziś sporo ciekawych materiałów. Właśnie o tym, jak cukry, jak przetworzona żywność, wpływają na nasze zdrowie, na samopoczucie.
Dokładnie. Spróbujemy odpowiedzieć na takie kluczowe pytania. Czy kaloria to zawsze kaloria? No i czym się różni glukoza od fruktozy tak naprawdę w naszym ciele? Jaka jest rola błonnika, o którym często się zapomina? I co to wszystko, wiesz, znaczy dla naszej wątroby, dla mózgu, dla poziomu energii na co dzień? Poszukamy jakichś prostych porównań, przykładów, żeby to było bardziej, zrozumiałe.
Nasz podcast to zaproszenie dla studentów, pasjonatów psychologii oraz dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć, dlaczego myślimy i czujemy w taki, a nie inny sposób.
Chociaż w tworzeniu treści pomaga nam sztuczna inteligencja, to sercem tego kanału jest prawdziwa ciekawość i chęć dzielenia się wiedzą.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz pomóc w jego rozwoju, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.
Serdecznie dziękujemy.
To może zacznijmy od tego mitu kalorii, bo to się przewija wszędzie. Mówi się, licz kalorie, bilans musi się zgadzać, jesz więcej niż spalasz, ty jesz. Ale czy te materiały, które mamy, potwierdzają, że to aż tak proste? Czy 100 kalorii z, nie wiem, orzechów to to samo, co 100 kalorii z syropu glukozowo-fruktozowego?
No właśnie, te materiały mocno sugerują, że to jest jednak spore uproszczenie. To, jak nasze ciało sobie radzi z kaloriami, zależy bardzo od tego, skąd one pochodzą. Kaloria kalorii, zdecydowanie nie jest równa. W jednym z artykułów był taki fajny przykład z migdałami. Jak zjemy porcję migdałów, która ma powiedzmy 160 kalorii, to tak naprawdę wchłoniemy tylko jakieś 130.
A co z resztą? Jakiś błąd w liczeniu?
Nie, nie, to nie błąd. Tu kluczowy jest błonnik. W migdałach mamy dwa rodzaje, rozpuszczalny i nierozpuszczalny. I on, jak opisano w jednym z badań, tworzy w jelitach coś w rodzaju takiej żelowej siatki. I ta siatka po prostu spowalnia wchłanianie części składników, w tym części kalorii. A te kalorie, które się nie wchłoną, te brakujące 30, one nie znikają. Idą dalej, do jelita grubego.
I co tam się z nimi dzieje?
A tam stają się jedzeniem dla naszych dobrych bakterii jelitowych, dla naszej mikrobioty. Więc można powiedzieć, że część tych kalorii z migdałów zjadamy my, a część zjadają nasze bakterie, co jest dla nas bardzo korzystne.
Czyli to taka inwestycja w zdrowe jelita, która przy okazji kosztuje nas trochę kalorii.
A białko?
Białko ma coś, co nazywamy wysokim efektem termicznym pożywienia, to znaczy, że organizm musi zużyć sporo własnej energii, żeby je strawić, przyswoić, no i przetworzyć. Znacznie więcej niż przy węglowodanach czy tłuszczach.
Czyli samo trawienie białka spala kalorie?
Dokładnie. To może być nawet 25-30% kalorii z samego białka. Czyli jak zjemy 100 kalorii z, powiedzmy, piersi kurczaka, to nasz organizm netto może dostać tylko jakieś 70-75 kalorii do wykorzystania na inne cele.
To naprawdę spora różnica. A tłuszcze? Bo w materiałach też było rozróżnienie, że tłuszcz tłuszczowi nierówny.
Zgadza się. Mówienie, że tłuszcz to 9 kalorii na gram, to znów uproszczenie, bo funkcjonalnie różnią się ogromnie. Mamy na przykład kwasy omega-3, powiedzmy z tłustych ryb, niezbędne dla mózgu, dla serca, a z drugiej strony mamy tłuszcze trans.
Te szkodliwe, prawda?
Tak. Kiedyś były głównie w twardych margarynach, a dzisiaj najczęściej powstają, jak przegrzejemy olej w domu podczas smażenia. Organizm ma z nimi ogromny problem, nie potrafi ich dobrze metabolizować. To prowadzi do stanów zapalnych, chorób serca.
No to jasno pokazuje, że liczenie tylko kalorii to trochę ślepy zaułek, trzeba patrzeć szerzej. Okej, to przejdźmy do cukrów. Glukoza i fruktoza. Jaka jest między nimi podstawowa różnica dla naszego ciała?
Glukoza to jest, można powiedzieć, nasze paliwo numer jeden. Prawie każda komórka w naszym ciele potrafi ją wykorzystać, żeby wyprodukować energię. Jest tak ważna, że organizm nawet jak jej nie dostarczymy z jedzeniem, potrafi ją sam wyprodukować.
Sam?
Na przykład z białka czy tłuszczu w procesie zwanym glukoneogenezą. To się dzieje na przykład na dietach bardzo niskowęglowodanowych, ketogenicznych. Organizm sam dba, żeby poziom glukozy we krwi był odpowiedni.
A insulina? Gdzie ona tu wchodzi w grę?
Insulina jest takim kluczem. Ona otwiera drzwi do większości komórek dla glukozy. Bez insuliny glukoza krążyłaby we krwi, ale komórki nie mogłyby jej dobrze wykorzystać. No i insulina pomaga też magazynować nadmiar glukozy.
W sensie, że tyjemy od nadmiaru glukozy?
Tak. Najpierw ten nadmiar jest odkładany jako glikogen, taki zapasowy cukier w wątrobie i mięśniach, ale te magazyny są małe. Jak się zapełnią, to nadmiar glukozy, też przy pomocy insuliny, jest przekształcany w tłuszcz. Takie gwałtowne skoki poziomu glukozy i potem insuliny nie są dobre dla naczyń krwionośnych na dłuższą metę.
Rozumiem. Czyli glukoza jest niezbędna, ale jej nadmiar, szczególnie szybko dostarczony, może być problemem.
A fruktoza? W materiałach często jest przedstawiana jako bardziej problematyczna. Czym jej metabolizm się różni?
Różni się i to bardzo. Fruktoza to ten cukier owocowy, który daje słodki smak, ten, którego często szukamy. Ale co ważne i co podkreślają źródła, nasze ciało, w przeciwieństwie do glukozy, wcale nie potrzebuje fruktozy z diety do żadnych ważnych funkcji.
Naprawdę?
A jej metabolizm odbywa się prawie wyłącznie w jednym miejscu – w wątrobie. I właśnie to, że cała praca spada na wątrobę, jest źródłem potencjalnych problemów, zwłaszcza przy nadmiarze.
Skoro jej nie potrzebujemy, a jest jej pełno, zwłaszcza w tej przetworzonej żywności, no to jaki jest jej wpływ?
Pierwszy to właśnie obciążenie wątroby. Kiedy jemy fruktozę, zwłaszcza w płynie, soki, słodkie napoje albo w produktach bez błonnika, ona bardzo szybko trafia prosto do wątroby.
Mhm.
Wątroba musi ją jakoś przetworzyć. Przy małych ilościach daje radę, ale jak jest jej za dużo naraz, to część tej fruktozy jest od razu przekształcana w tłuszcz, w trójglicerydy. I ten tłuszcz może się odkładać w komórkach wątroby.
Prowadząc do stłuszczenia wątroby.
Dokładnie. Do niealkoholowego stłuszczeniowego zapalenia wątroby, w skrócie NAFLD. Można to sobie wyobrazić jak fabrykę, która nagle dostaje za dużo surowca. Nie nadąża z produkcją, więc zaczyna ten surowiec składować gdzie popadnie. W tym przypadku jako tłuszcz w samej fabryce.
Czyli to nie tylko alkohol szkodzi wątrobie, ale też nadmiar fruktozy. A drugi problem? Coś o mitochondriach.
Tak. Mitochondria to nasze małe elektrownie w komórkach. One produkują energię ATP. Produkty przemiany fruktozy mogą jakby zakłócać pracę niektórych enzymów w tych mitochondriach.
Czyli sprawiają, że te elektrownie działają gorzej.
Mniej wydajnie. Trochę jakby nasypać piasku w tryby maszyny. Ona dalej działa, ale gorzej, mniej sprawnie, może się szybciej psuć. Energia nie jest produkowana tak efektywnie.
To by mogło tłumaczyć, dlaczego po zjedzeniu czegoś bardzo słodkiego, pełnego syropu glukozowo-fruktozowego czujemy taki chwilowy kop, a potem zjazd, zmęczenie. Może to właśnie mitochondria gorzej pracują.
To jest bardzo prawdopodobny mechanizm. Trzeci problem to potencjał uzależniający fruktozy. Okazuje się, że fruktoza aktywuje w mózgu te same ścieżki nagrody, co na przykład alkohol czy narkotyki.
Chodzi o dopaminę.
Tak, głównie o dopaminę. To daje uczucie przyjemności, satysfakcji. Ale problem jest taki, że mózg się do tego przyzwyczaja. Z czasem potrzebuje coraz więcej fruktozy, żeby poczuć tę samą przyjemność. Rozwija się tolerancja.
A przemysł spożywczy chyba to wykorzystuje.
Na pewno to ułatwia dodawanie cukru, w tym fruktozę często właśnie, jako ten syrop glukozowo-fruktozowy do mnóstwa produktów, nawet takich, które wcale nie wydają się słodkie.
Sosy, wędliny, pieczywo. Ta wszechobecność połączona z działaniem na ośrodek nagrody, no, sprawia, że łatwo wpaść w takie błędne koło jedzenia coraz więcej słodkich rzeczy.
Mhm.
Zauważono nawet, że jak rosną ceny słodkich napojów, to spożycie wcale nie spada tak bardzo, jakby się można było spodziewać. To może sugerować właśnie jakiś element takiego przywiązania, może nawet uzależnienia behawioralnego.
Czy był jeszcze jakiś ważny mechanizm związany z fruktozą?
Tak, niektóre badania sugerują, że nadmiar fruktozy może uszkadzać barierę jelitową. Chodzi o te ścisłe połączenia między komórkami, które wyściełają nasze jelito. Ma chronić przed tym, żeby do krwi nie dostawały się niepożądane rzeczy z jelit, jakieś fragmenty bakterii, niestrawione resztki. Jak ta bariera jest osłabiona, mówi się czasem o nieszczelnym jelicie. I to może prowadzić do przewlekłego stanu zapalnego w całym organizmie.
Podsumowując, fruktoza to potencjalne obciążenie dla wątroby, może psuć produkcję energii w komórkach, działać na mózg jak używka i jeszcze osłabiać jelita. Sporo tego jak na jeden cukier.
Rzeczywiście, jak się te efekty sumują, to wpływ na zdrowie metaboliczne może być naprawdę znaczący.
Często w tym kontekście pojawiał się błonnik jako taki czynnik ochronny. Możemy przyjrzeć się bliżej, dlaczego on jest taki ważny, zwłaszcza przy cukrach?
Błonnik to jest naprawdę taki cichy bohater naszej diety. Jego główna rola, jeśli chodzi o cukry, to spowalnianie ich wchłaniania w jelitach. Działa jak taki naturalny hamulec. Dzięki niemu poziom glukozy we krwi nie rośnie tak gwałtownie po posiłku, a to znaczy, że trzustka nie musi wyrzucać od razu ogromnej ilości insuliny. Unikamy tego rollercoastera. Wysoki cukier, dużo insuliny, potem spadek cukru. Pamiętasz przykład z migdałami? To właśnie błonnik tworzył tę żelową siatkę i spowalniał wchłanianie.
I karmił bakterie tymi zgubionymi kaloriami. Czy błonnik robi coś jeszcze?
O tak, jest głównym jedzeniem dla naszych dobrych bakterii. Te bakterie fermentują błonnik i produkują przy tym bardzo ważne substancje krótkołańcuchowe, kwasy tłuszczowe, na przykład maślan.
Maślan, co on robi?
Maślan jest super ważny. To główne paliwo dla komórek nabłonka jelita, czyli tych, które tworzą tę barierę. Działa przeciwzapalnie, wzmacnia tę barierę i może nawet dobrze wpływać na mózg przez oś jelito-mózg. Dlatego właśnie materiały tak podkreślają różnicę między zjedzeniem całego owocu, na przykład jagód.
Jagody są dobre, tak?
Bardzo. Mają dużo błonnika, antyoksydantów i stosunkowo mało fruktozy.
Podobno jak ktoś je bardzo dużo jagód, to na badaniu MRI może wyjść coś dziwnego.
Tak, to jest fascynujący przykład. Jagody są bardzo bogate w mangan. Nie w magnez, jak się czasem myli, ale w mangan.
A mangan ma takie właściwości, że wpływa na sygnał w rezonansie magnetycznym.
W jaki sposób?
U osób, które jedzą naprawdę duże ilości jagód, w obrazach MRI brzucha, zwłaszcza w pewnych sekwencjach, można zobaczyć bardzo jasny sygnał w jelitach. To przez ten mangan.
Niesamowite. Dobra, to przejdźmy do szerszego tematu. Żywności przetworzonej. Co on tak naprawdę znaczy i dlaczego ten cukier tam jest tak wszechobecny?
Żywność przetworzona to bardzo szeroka kategoria. W zasadzie wszystko, co zostało jakoś zmienione w stosunku do naturalnej formy. Ale największy problem stanowi żywność ultraprzetworzona.
Czyli co?
To są te produkty przemysłowe, często z bardzo długą listą składników, które zawierają substancje rzadko używane w domu, jakieś emulgatory, stabilizatory, wzmacniacze smaku i co ważne, mają zwykle dużo dodanego cukru, niezdrowych tłuszczów, soli, a za to mało błonnika i innych wartościowych rzeczy, które usunięto w procesie produkcji.
No właśnie, ten cukier. Dlaczego on jest dodawany tak wszędzie, nawet do słonych rzeczy?
Cukier pełni mnóstwo funkcji technologicznych. Poprawia teksturę, działa jak konserwant, wpływa na kolor. Ten przykład z chlebem jest świetny.
Ten z piekarni i supermarketu.
Tak. Chleb z małej, dobrej piekarni bez dodanego cukru czerstwieje dość szybko, prawda? A ten z marketu, często z dodatkiem cukru albo syropu, potrafi być miękki przez wiele dni. To dlatego, że cukier wiąże wodę, opóźnia wysychanie i czerstwienie.
Czyli kierując się tylko tym, żeby chleb był długo miękki, możemy nieświadomie wybierać ten z dodatkiem cukru. No dobrze, co robić, żeby ograniczyć ten negatywny wpływ cukru i przetworzonej żywności?
Skupmy się na ograniczaniu dodanych cukrów, tych, które dodaje producent. To one są głównym problemem metabolicznym.
Czyli czytanie etykiet to podstawa.
Absolutnie. Jeśli na liście składników wysoko jest cukier, syrop glukozowo-fruktozowy, syrop kukurydziany, dekstroza, maltoza, warto poszukać czegoś innego.
Czyli nie chodzi o to, żeby eliminować owoce, bo mają naturalny cukier, tylko ten cukier dodany sztucznie.
Dokładnie tak. Warzywa, całe owoce, chude mięso, ryby, jaja, strączki, zdrowe tłuszcze jak oliwa, awokado, orzechy, nasiona. No i dbanie o błonnik z tych naturalnych źródeł. To są takie filary zdrowej diety. Zasada jest prosta. Im krótsza lista składników i im bardziej przypominają one coś, co znamy z natury albo z własnej kuchni, tym lepiej.
A co z zamiennikami cukru?
To jest złożony temat i źródła pokazywały tu, niejednoznaczny obraz. Z jednej strony słodziki nie mają kalorii, nie podnoszą cukru we krwi tak jak zwykły cukier. Ale z drugiej strony słodziki mogą jednak wpływać na metabolizm. Sam słodki smak na języku może przez coś, co nazywamy fazą głowową odpowiedzi insulinowej, Pobudzać trzustkę do wydzielania insuliny, nawet jeśli cukier się we krwi nie pojawił.
Czyli organizm reaguje na sam smak.
Tak, może tak reagować. Regularne jedzenie słodzików może zmieniać skład naszej mikrobioty jelitowej i paradoksalnie może zwiększać apetyt i ochotę na słodkie rzeczy w dłuższej perspektywie.
Czyli zamiana cukru na słodzik to niekoniecznie jest prosta droga do zdrowia. Może być pułapką.
Wyniki badań są naprawdę mieszane. Ludzie pijący napoje dietetyczne ze słodzikami tyły mniej niż ci pijący napoje z cukrem, ale nadal tyły więcej niż ci, którzy pili po prostu wodę.
Czyli woda najlepsza.
Woda zdecydowanie pozostaje złotym standardem, jeśli chodzi o nawodnienie. Słodziki mogą być takim mniejszym złem niż cukier dla kogoś, kto próbuje ograniczyć słodycze, ale wygląda na to, że nie są obojętne dla organizmu i prawdopodobnie nie są optymalnym rozwiązaniem na dłuższą metę.
Okej, podsumowując tę naszą dzisiejszą analizę materiałów, wydaje się, że zrozumienie tego, jak różne składniki, zwłaszcza te cukry, glukoza, fruktoza, i jak stopień przetworzenia jedzenia wpływają na naszą biochemię, na pracę wątroby, mitochondriów, mózgu, jelit, to jest wiedza, która daje narzędzia do podejmowania lepszych decyzji na co dzień.
Zdecydowanie. Główny wniosek to właśnie ta rekomendacja. Ograniczajmy żywność wysoko przetworzoną, minimalizujmy dodane cukry, a jednocześnie zwiększajmy ilość błonnika z naturalnych źródeł. To nie muszą być od razu rewolucje. Małe, konsekwentne kroki w tym kierunku mogą naprawdę dużo dać dla zdrowia i samopoczucia.
I z taką myślą, która wynika z tych materiałów, zostawiamy słuchaczy. Jaka jedna mała zmiana w kierunku ograniczenia przetworzonej żywności albo dodanego cukru wydaje się najbardziej możliwa do wprowadzenia, najbardziej inspirująca po wysłuchaniu tej dyskusji?
Dziękujemy za poświęcony czas i uwagę.
Zapraszamy do wysłuchania naszych kolejnych analiz.